Nowo powstały zakład utylizacji baterii, będący dzieckiem Zakładu Utylizacji Odpadów i firmy Recupel Polska, wciąż się rozwija. Do niedawna tylko sortowano w nim baterie, teraz pojawił się potężny młyn, który wydobywa z posegregowanych baterii tak zwaną czarną masę.
I just want to explain you our process. It's a
W kilku słowach pozwolę sobie przetłumaczyć, na czym polega proces technologiczny, który został wymyślony przez Uniwersytet Technologiczny w Grenoble. Otóż traktują baterie, czy w tym procesie bateria traktowana jest jako swojego rodzaju górnictwo olejowe, czyli na czym to polega?
as oil mine. So we make a lot of resource conservation. We treat the batteries by mechanical step that you are seeing here, then by the chemical step, and finally we recover all the metals.
Bateria zostaje najpierw przetwarzana mechanicznie, w wyniku tego przetworzenia powstają trzy frakcje: plastik i papier, metal oraz tak zwana czarna masa.
So our process is sustainable growth because save the resource of the planet, avoid the CO2 emission and climate change, and very low energy consumption.
Metal jest oczywiście przetwarzany przez huty, natomiast plastik i papier stanowi źródło energii, paliwo. Natomiast czarna masa w dalszym etapie technologicznym będzie przetwarzana.
To jest następny krok. No, linia jest po rozruchu, jeszcze nie jest, wymaga drobnej kosmetyki i będzie ona pracować, będzie przerabiać baterie. Będzie rozdzielać baterie na trzy frakcje. Jedno to zanieczyszczenia w postaci papieru, plastiku, druga to metale żelazne i trzecia to tak zwana czarna masa, która zawiera w sobie między innymi różne metale ciężkie. I następnym etapem rozwoju tego zakładu będzie instalacja do przerobu właśnie tej czarnej masy.
Jedna mała bateria może skazić teren na 100 lat, dlatego każdy powinien przekazywać je do utylizacji, tym bardziej, że ten sposób utylizacji jest całkowicie bezpieczny dla środowiska.
Baterie, akumulatory zawierają substancje niebezpieczne i dlatego bardzo ważnym jest, żeby w takich zakładach jak w którym dzisiaj gościmy, były one poddawane odzyskowi a odpady z nich powstające poddane były unieszkodliwieniu w sposób bezpieczny dla środowiska.
Do wielkiego młyna niestety nie mogą trafić wszystkie baterie, stąd konieczna jest ich wcześniejsza segregacja.
Na tą instalację mogą trafić tylko baterie litowe, których jest około 90% w bateriach, dlatego baterie zmieszane są najpierw sortowane na tej linii wstępnej i tam są wysortowywane 6 rodzajów baterii, z których tylko jeden rodzaj, ale jest ich około 90%, trafia na tę linię. Pozostałe są kierowane albo do innych, na inne instalacje do przetwarzania, ale ich jest stosunkowo niedużo.
Już niebawem młyn zostanie obudowany, co maksymalnie wyciszy pracę maszyny. Ponadto wykonana zostanie także specjalna instalacja wentylacyjna.